Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest jak widzicie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w South Park Kijek Prawdy. Jak możecie widzieć, na początku zaszły lekkie zmiany, w ogóle gram inną postacią, znaczy gram Żydem dalej, ale e, o innych barwach i w ogóle ubiorze i tym, i tym podobne, z racji na to, że po prostu robiłem sobie reinstalkę Windowsa, e, no i nie przeniosło mi zapisów, także małe komplikacje, że tak powiem, wyszły.
Aw, I miss his chocolate salty balls.
Małe, nie małe w sumie, bo doszedłem sobie tutaj i jeszcze raz przeszedłem cały, cały, cały ten motyw, to znaczy całą grę do tego momentu. A, także w sumie co, możemy chyba kontynuować. Zobaczę tylko, bo w ogóle widzicie, włosy chyba są zmienione, ale gram Żydem tak jak grałem, bo e, najlepiej mi się grało tą klasą. Jeszcze nie, nie testowałem innych, więc nie będę porównywał. W ogóle też czekajcie, bo tutaj mi się odblokowały itemy na ósmy level, bo teraz chyba mi wpadł ósmy. To ubierzmy sobie te sprzęty słatowskie. O, święta Feodora. A to co nam daje? O, dodatkowy atak, to jest święta... Nie, w sumie święta Fedora jest lepsza chyba od hełmu słotowskiego, także to sobie zostawmy. Tu mamy wszystko dobrze. Perułek może nie ruszajmy. Śmieci trzeba będzie sprzedać. Mikstury są duże. Tutaj umiejętności to sobie rozdałem tak, że po prostu zaimplementowałem praktycznie wszystko w proces. Jiu-jitsu też będę upgrade'ował, ale później. Obrze kosę i jeszcze nowa, nowy skill, który teraz nam wpadł. Tutaj sobie zaś rozdałem ćwiczenie na masę i młotkowy z racji na to, że tu mi zwiększało zdrowie. A zaś tu większe mam obrażenia od, od broni białej i znajomych mamy nowych. Aha, bo tutaj jesteśmy dokładnie. Teraz robimy ten szturm cały na szkołę, tak?
We just got through the back. They just mowed us down like dogs, man. All my friends are dead. Oh, Jesus!
Dokładnie, czyli teraz musimy zaatakować szkołę. Czekajcie, ja sobie bym musiałbym kupić takosy, tak w razie czego. Kupię sobie tych takosów trochę, bo ostatnio, znaczy jak przechodziłem teraz, w sumie miałem taki mały, mały, że tak powiem, problem z tym, że jak była ta impreza tam w, kar w karczmie, tylko nie pamiętam jak ta karczma się nazywała, to mnie tam cały czas zabijali, gdy walczy, walczyłem z Bardem, z racji na to, że w ogóle nie miałem eliksirów.
Boiling oil in your face.
Moment, wiem jak to roz, roz, rozważyć.
And invisible. Who's there?
Hehe, psikuś.
End of the line, fucker.
You can't hurt me.
We lost pressure on the hose.
Ale żeśmy im psikusia zrobili, przynajmniej mogliśmy przejść. Nie? Dobra, walczymy z elfami.
You asked for it, new kid. I'm gonna mess you up, dude.
Nie wydaje mi się, żeby to była jakaś specjalnie trudna walka.
Ugh.
Kurwa mać, bloki mi w ogóle też ostatnim czasem nie siadają w ogóle. O, dobrze, teraz coś siadło. No i ten, ten miotacz promieni kosmiczny cały czas tutaj mam, że tak powiem. Więc on... Spróbujmy, co to za spell. Aha, czyli mamy rozkręcić dreidel. Mazel tov! <laughs> Jebaniuśki, dobre to w sumie jest, to się tak zdaje, ale do, dobry spell jakiś. A tutaj profesor Chaos, Butters zamieni się... Um, niech się zamieni. Ej, w nas też może uderzyć? Serio? Zobaczmy, co to będzie.
Let's see how you like dealing with me. <laughs>
O kurwa, dobry, <laughs> dobry skill, ale dużo pipy bierze w sumie. Wszystkich zabiła? Nie. Dobre to było, tylko że strasznie dużo pipy zabrało, prawie całą. Także no... Ale dobry skill, widzieliście.
You're straight tripping, son. This elf is gonna fuck you up.
Jebaniuścy. No, ciągnij pałę, elfie. <laughs> Dobra, tutaj zaś możemy sobie procą zaimplementować, bo proca tutaj mam też, procę mam na najwyższym levelu, także spokojnie. Okej. A, szkoda, że nie trafił tego osiłka. No, a temu już...
Hey!
O kurwa, on miał ripostę. Jebaniuśki. W ogóle dzisiaj chyba będzie, znaczy dzisiaj, e, dzisiaj ten film będziecie widzieć chyba w czwartek, w czwartek dobrze mówię. E, to jutro pojawi się pierwszy odcinek z Infamousa, Second Sona. No i oczywiście te wszystkie serie, które kontynuujemy, będziemy kontynuować już w sumie tak... E, South Parka jesteśmy mniej więcej w połowie gry, jak sobie patrzy, patrzyłem na walkthrough. Także już jakoś to leci, a natomiast co my tam jeszcze mamy w ogóle? Bo kurde, już, już zaczynam się gubić z tymi seriami. Tyle ich jest. Eee... Kurwa, no... Wiecie co, serio zaczynam się gubić. Aha, tędy też można było przejść, dobry deal. Tak od tyłu ich zajechać, dobra. O... Jeszcze jest, jeszcze jest Thief oczywiście, Castlevania. Castlevania już zabieram się za konkretniejsze nagrywanie Castlevanii. I planuję też ją skończyć za jakiś czas, bo gra nie jest zbyt krótka i właśnie ją pasuje skończyć. Jak ja mam tam zejść?
Maybe you should see a doctor.
Kurwa, jak ja mam tam zejść?
Oh. <laughs> Wow, you're the cleanest natural spell pepper I've ever seen.
A, chyba o to chodziło, dobra. Dobra, prukoczarem, że tak powiem, trzeba było magicznie zaimplementować. Wszystkie elfy wpadły? Co tu były? Wszystkie chyba. A nie, jeszcze jeden jest, no. Ręce nekromanty. A no i też widzicie, mam ten mój, znaczy ten taki młot, zupgrade'owałem sobie go na obrażenia elektryczne i myślę, że jest ogółem dobry.
Uh, hamburgers.
A poza tym to właśnie ten, wielkie dzięki, że mi piszecie takie kurde w miarę pomocne komentarze właśnie dotyczące South Parka. Zajebę mu tym profesorem, e, bo naprawdę takie komentarze, kurde, to, to mi dużo, dużo informacji tutaj wnoszą fajnych, do których się mogę dowiedzieć i, i wielkie dzięki za to. I liczę, że będziecie jeszcze pisać jakieś takie komentarze, walić, jeżeli bym jakieś miał e, błędy, jakbym coś nie wiedział, czy jakbym czegoś nie wiedział, czy coś tego typu, to... Czekajcie, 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 jakbym sobie tutaj maną zaimplementował soczek na przykład wypił, o, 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 i tutaj na przykład z młota. Dobrze to siadło. Aha, tutaj już nie mamy kurde tego, to to młotem teraz jedziemy go, nie? Mm. Obrze kosą mu zaimplementuję, bo też mam obrze kosę chyba na czwartym nawet levelu. O, widzicie, dobrze, dobrze, że się zabiera obrze kosa. Jeszcze dodaję krwawienie, także no jeszcze, jeszcze lepiej.
Boy, that's neato, huh?
A teraz to my w ogóle jesteśmy komandorem Deklem, także no kurde, to jest wyższy, wyższy stopień jazdy normalnie. Komandor Dekiel, kurde, jest taka, taka świetna ranga. A, w szkole jesteśmy, o kurwa. Ja właśnie tak się zastanawiam, jakieś dziwne wejścia od tyłu.
You'll pay for that.
Ale im psikusia zrobię, czekajcie.
<laughs>
Nie ryk smoka, a prukoczar. Wow, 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 wow.
No magic with the fan running. You'll kill us.
Aha, dobra, włączony wiatrak jest, o kurde.
You are fucking dead.
Dobra, czyli tak, wiatrak wyłączmy wodą.
Now magic will work. These are the terms of your surrender.
Magia.
One, you will be the elves' personal slave for a month. One month. Two, you agree that the elves are masters of the stick for all time. Three, you end.
Ale obsrał się tam ten kapłan elfów. Czy to był jakiś mag, czy inne sprawy. O kurde, Cartman tutaj rudy kładuje.
Stand back, you guys.
Something is seriously wrong with the hallway monitors. Help, please.
That's Gary Nelson.
Don't touch him, he's ginger. We came to school the morning after the earthquake to report for duty.
We didn't know school had been canceled. We heard a sound from down here. Found this green goo. It, it was everywhere. It changed the other hallway monitors. <coughs>
Serves you right for being a patsy-ass hallway monitor in the first place.
Something in the goo. It... It...
Ah! Somehow that green goo makes ginger hallway monitors even lamer!
Kurwa, <laughs> zamienił się w nazi zombiaka. Swastyki oczywiście tutaj, kurwa. Nikt tu nic... Nikt tu, kurwa, nie ma nic do faszyzmu, nic, nic, nic do nazizmu i w ogóle tych spraw, kurwa. Wow, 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 co, co jest? Czemu ja nie mogę zapodawać? Znaczy, czemu tak się przyciemniło to wszystko? O, dobra, tutaj podajmy im, czekajcie. Rudy nazi zomba, nazi, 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 zombie, nazi zombie? Nazi zombie, tak, nazi zombiak.
See how you like dealing with me.
Trzy, cztery, jep, co to jest? Kurwa, normalnie za dużo tego. Eee, jak, jak ten, ta manga się nazywała na... Czekajcie. Jakiś kurwa ball, super ball, nie pamiętam. Coś takiego o tym gościu. Takim rudym. W tych włosach takich rozczochranych. Domyślicie się pewnie, o co mi chodzi. Słabe. Aha, czyli że to jest słabo. Dobra, to w tego zajebmy. Coś źle wyszło, nie? Kurwa. Dobra, pipy, pipy, pipy potrzebuję, pipy. Ile mamy? dwanaście, chyba od dwunastu. A nie, dobra, nie możemy sobie tego zaimplementować, to kij tam burzą im zaimplementujemy.
Feel my righteous fury.
Butterstorm w końcu, nie? Więc bez przypału.
Hey, I blocked it.
Hmm, obrze kosą. A dobra, tego obrze kosą zjedziemy. Chociaż nie tak dużo mu zabrało, nie? Bardziej się by opłacało w tego jiu-jitsu walnąć, przynajmniej by tarczę stracił i ogłuszony by został.
We don't have to play this game if you're getting bored.
O, weźmy sobie manę troszeczkę. Może będziemy mogli... Dobra. Mm. W tego.
By the hammer of letters.
Chuj tam.
Aj, cztery H P zostało, ajajaj. Jeszcze troszeczkę. No, z rudymi to nie ma żartów. Jeszcze z kilofami to kurwa. Jeszcze gorzej. Wykończył się? Wykończył się, nie? Dobra, no to tego obrze kosą zjedzie, chociaż nie, jiu-jitsu ja bym mu sprzedał, bo jiu-jitsu chyba z tego co mi wiadomo to niszczy właśnie osłonę dobrze i ogłusza go. To jest dobry skill właśnie tak, żeby sobie pozbyć się właśnie armora.
There you go, Al.
Okej, temu z młota zaimplementujemy. Co oni w ogóle... Ej, co jest? Co oni w ogóle po tym niemiecku pierdolą, to ja nie wiem.
Eye for an eye.
Kurwa, denerwują mnie, czemu on się odrodził? Teraz normalnie to się żarty skończyły. Serio tak mało H P dostał? Ja pierdolę. Jeszcze raz profesor Chaos.
Let's see how you like dealing with me. <laughs>
Strasznie długo mi ta walka idzie. <laughs> Dildo mu w dupę weszło. Tak trzymać. Ej, co jest? Nie, nie podnoś się nawet, rudzielcu. Dokładnie, uciekaj stąd. I ten z młota... Kurwa mać! Za wcześnie sobie kliknąłem. Ajajaj. Dobrze.
I hope we didn't hurt you too bad.
Nie no, spoko, spoko, bez, bez spiny, Butters, bez spiny. A też wiecie co, ostatnio sobie wyczaiłem Kenny'ego i w sumie on ma też dobry skill, jak mi pisaliście, ten jeden skill taki głównie, co wysyła szczury, to jest naprawdę dobry skill i chyba zaraz się zmienię na Kenny'ego, zaraz zobaczymy jaka będzie walka, ale może się zmienimy, jak będzie jakaś taka kurwa tych zombie to...
It's probably just a lost German exchange student.
Wymiana uczni na pewno. Z Niemiec przyjechał. Kurwa, ten głos tych Niemców to jest taki typowy, ja pierdzielę. Rozwi- rozbija mnie to totalnie. Wow, wow, wow.
<laughs> Yeah, that's funny.
Okej, teraz sobie tutaj zejdziemy. Przynajmniej jeden na, nazi zombie, zombie został.
Wow, look at all this green goo. What the hell is that stuff?
Tego przysmażymy? A, trzeba będzie go z nim walczyć. Gościu. Kurwa. Wow, wow, wow! Ochyda. <laughs> Ugryzł mnie. Skubaniuśki. Z wiru go zajedźmy, nie? Chociaż nie, to nie ma sensu. Obrze kosą dostanie, niech się cieszy. Obrze kosa, ja pierdzielę nazwy tych sprzętów w ogóle. Tak mnie rozbijają, że... Dostaniesz z tego strzała i co, profesor Chaos cię dojedzie.
Let's see how you like dealing with me. <laughs>
trzy, dwa, jeden, będziemy losować. Chlub. Usmażył się, nie? No.
You're good at adventuring. Wow, those guys are like European.
Jak za ile piętnaście many, to powiem wam szczerze, że opłaca się tego skilla, bo du dużo rzeczy można ciekawych wylosować i kurde, do, dobre obrażenia zadaje.
That stuff looks like
To jest ser Boiler Room. Możemy tam wejść? Co tu będzie? Uhuhu, Boiler Room, agresywnie stan, Craig. Wymagany obiekt spirytus, o kurde. Soróweczka, ziomuś. Spirytus nam tu jest potrzebny, powiadają. <laughs> No dobra, to poszukamy spirytusu najwyżej. O nie, co oni got gotów nam pozabijali?
You don't want to be on the wrong side of this when Wizard Fatass's army falls. Think about what you're doing.
Mały medalion. Walki dobre tutaj trwają, ale to nie czas na walkę. Czas na dostanie się do szefa elfów. Trzeba walczyć za kupa kip, nie?
Hey, douchebag, let's see how you like some flaming dog shit.
Look out! Damn it, Stan, you dirty elf!
I'm zeroed in.
Ja się tu przeteleportuję.
Try not to say anything. They might hear you.
There he is. I got plenty of dog shit, douchebag.
Kurwa, tak tego nie zrobimy, dobra. Chociaż, czekaj.
Stan.
Sipałe stan.
Why you shit-slinging asshole, Stan?
Ja chcę tam wrócić. Ja pierdzielę.
Damn it, why, that just be silly. Suck it, Stan.
Fire in the hole!
A tu się pali, dobra.
Why you shit-slinging asshole, Stan?
Ah, spit!
Walczymy.
You're dead. No, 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 no.
Nie wolno, nie wolno. Ripostę, kurwa.
Keep trying.
Jeszcze ten mag, ja... Nie, no bez jaj. Dobra, w sumie jest koncept. Rozwalić maga, znaczy kapłana.
Ah, motherfucker!
Kurwa. Teraz zapodajmy tym. Kto ma najwięcej? Ten ma najwięcej, elfi obrońca. Ten motylek tu jest tak potrzebny, że...
Dealing with me.
O! Dobrze to poszło nawet.
Suck my balls. I'm rubber, you're glue.
Czemu naskocz mi to było suck my balls? To powinny by, powinno być sij mi jaja pedale.
I'm gonna mess you up, dude.
Oj, słabiutko ziomuś. Wir zagłady, na kogo by tu go zaimplementować? Mazel tov. <laughs> Nie, nie wytrzymam. Trzeba many trosze. Eee, nie many, tylko mocy. Pipy troszeczkę. O, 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 dobrze, dobrze, to już jest lepszy pomysł. siedemdziesiąt sześć H P ma ten na dole.
Hello. Hey, I'm lucky.
Kurwa mać. Ile oni ataków robią? Nie przesadzają sobie za bardzo? Jeszcze raz zadupczymy wirem zagłady. O nie! A już myślałem, że ten z tyłu się przygotowuje do, do jakiegoś ataku magicznego, bo tak wyglądało. Many potrzebuję. I teraz ich zrobimy tak. Dobrze, i tylko jeden został.
To trzeba go już ze spela ściągnąć, bo on ma ripostę. No to procą go dojedziemy, nie?
Ouchie!
Kurwa, sześć H P. No nie. Butter, skończ go. Finish it. No, za późno i jeszcze. Jakbym nie trafił, to bym się zdenerwował normalnie.
This isn't over!
Ej, czemu on uciekł? Jest i nasz mag. Na piętnastym czy na dwudziestym levelu?
Good work. Douchebag, man the catapult and let our guys in the front door. Everyone fall in!
Co, mam iść do kurwa katapulty?
Use your magic to open the front door.
Czekajcie, bo albo ja czegoś nie czaję. Aha, fro...
That's it. Hurry, open the door before they know what's happened.
Thief na piętnastym.
Push forward. I must save my strength for the final battle.
Don't underestimate Kyle. He's killed me a bunch.
Wchodzimy, wchodzimy, działamy twardo, bo za dużo sobie tutaj pozwalają w tej szkole.
This ends here, new kid.
Ej, no sto jeden na tylu.
See you handle both of us.
O kurwa, ile on ma H P? Dobra, zwątpiłem. Jeszcze pieseł.
Got him.
Wow, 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 bez takiej agresji, dobrze. O. Sparki. Butters, potrzebny jest twój skill magiczny i to tak na gwałt bym powiedział. Mówię o tym skillu.
Let's see how you like dealing with me.
Kurde, ale mu słabo z tym H P idzie, no masakra.
Oh no, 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 no! Hiya! Ah!
Ale dodupczył skillem, o kurde. Trzeba go uleczyć jak najszybciej, szamaj to. Świetnie. Natomiast my, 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 my obrzekosą go zjedźmy. Też mu tak świetnie tego życia zabraliśmy, że naprawdę masakra. No ale dobra, o... Może się zmieńmy na Kenny'ego. Na księżniczkę Kenny. Księżniczka Kenny tutaj wparowała.
Heads up.
Dobra, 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 spokojnie, bez spiny, bez żadnej jakiejś spiny, bez... Na luzie po prostu rozwalimy go. Widzicie, jak mu życie leci, a teraz księżniczka Kenny ma tu takiego świetnego... Wow, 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 co to za spell? Nie testowałem jeszcze tego. Dobra, inaczej tego weźmy z, ze szczurami, bo to też jest dobre. Futrzaści przyjaciele to też jest naprawdę dobry skill.
Oh, come on!
Jak widzicie, dużo życia mu nawet zabrało. Okej, świetnie. Księżniczka Kenny się cieszy, nie? Dobrze, że nie została zgwałcona. Chociaż nie wiadomo, czy nie została wcześniej zgwałcona. Tam jak została z tymi typami, no to kurde. Idziemy na level wyższy, do bossa pewnie.
Oh God! Oh Jesus! Oh God!
Ej, nie bijcie naszych ziomków, dobrze?
Kid, he's nothing without you. Walk away from this.
Naszych ziomków będą bili. Nie, no trzeba pomóc naszym ziomkom, nie? Nie mogą sobie aż tyle pozwalać, żeby ich bić. Kurde. Ajajaj, księżniczko Kenny potrzebuje... No dobra, zadupcymy tym, zobaczymy, co to jest. Kurwa mać, nie. Księżniczka Kenny się ładnie wparowała, kurwa. Nie, nie wyrobię. Okej, teraz na tego time nadszedł. Jeszcze jeden. Księżniczko Kenny. Nie no, to sensu troszeczkę nie ma ten skill.
Man, I could be watching T V right now.
Oczarowanie, co to jest w ogóle? Też tego nie testowałem. <laughs> Łap te cycki. A tak nieaktywny. No i on strzały odbija, on przesadza. Księżniczkę Kenny zabrali, nie. Dobrze, kosą musi dostać gościu, bo kurwa żarty się kończą.
Hey!
I teraz, teraz, teraz... Teraz już niewiele mu życia zostało, także no spokojnie. Procą jeszcze dostanie, myślę, i pada.
Fuck this shit!
Dobra, pozbierajmy wszystkie itemy. Mam nadzieję, że nasze ziomki się cieszą, że im pomogliśmy.
When I close my eyes, I see my friends' screaming faces.
God damn it.
Tutaj, uuu, Chippy come on, czy jak mu tam. Chica bum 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 bum, nigga. To jest kurwa dobry beat. To jest to, co ja lubię. Wow, wow, wow. Może zostawmy tutaj te... Ich oni niech sobie walczą. Do męskiego wchodzimy, zobaczymy.
Seriously, douchebag, you're breaking my balls here.
Tak, to jest czas się wysrać do pisuaru. No kurwa, nie wysram się. Ups. Dobra, zostawiam to. Ja cię pierdolę. Dzięki, mogłem się wysrać, to było, to tego mi było potrzeba w trakcie walki. Zwalić porządnego klocza. To jest kurwa to. Oj, oj, oj.
This is it! You have the honor of leading the final assault, Commander!
Dobra, wiecie co, że ja myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek, bo trwa już pół godzinki. W każdym razie ja się z wami żegnam, zapraszam do następnego odcinka, będziemy tutaj kontynuować oczywiście i cześć wam wszystkim.